W drugiej lidze piłkarskiej tym razem więcej powodów do zadowolenia w Lublinie. Piłkarze Motoru efektownie rozprawili się ze Stalą Stalowa Wola, wygrywając 4-0. Oto nasze relacje z Lublina. Motor zaczął mecz ze Stalą z impetem i na efekty nie trzeba było długo czekać. W szóstej minucie Kacper Wróblewski zamknął akcję Lublinian i po dośrodkowaniu Igora Migalewskiego zdobył pierwszą bramkę w tym meczu. Gospodarze nie zwalniali tempa i 20 minut później strzelili drugiego gola. Akcję znów zaczął Migalewski, a kończyło dwóch debiutantów. Damian Jaroń podawał, a do bramki rywali trafił Patryk Koziara. Motor grał szybko, z dużą ambicją i do przerwy mógł prowadzić wyżej. Minusem tej części gry były na pewno kontuzje Udarewicza i Migalewskiego, którzy musieli zejść z boiska. W drugiej połowie niewiele się zmieniło, Motor atakował, a Stal tylko od czasu do czasu próbowała zagrozić bramce Lublinian, w której dobrze spisywał się Paweł Lipiec. W 67 minucie trener Motoru Przemysław Delmanowicz wprowadził do gry Konrada Wrzesińskiego i to był strzał w dziesiątkę, bo pozyskany z Polonii Warszawa 19-latek strzelił jeszcze dwa gole w 81 i w 90 minucie meczu.
Po kontuzji, bo cały tydzień miałem kontuzję, no i tak na więcej nie dałem rady. Ale myślę, że poprawnie.
Było, było, nawet lepiej niż poprawnie. Motor wygrał ze Stalą Stalowa Wola 4-0 i zaprezentował się o niebo lepiej niż na inaugurację przeciwko Olimpii Zambrów.
Oczywiście cały czas trzeba poprawiać, to nie jest tak, że jesteśmy już w niebie, cały czas trenujemy ciężko i poprawiamy zgranie, to jest najważniejsze i wydaje mi się, że będzie z meczu na mecz coraz lepiej. Nie wpadajmy w euforię, ale jest bardzo dobrze.
A w drugiej kolejce drugiej ligi piłkarskiej Grupy Wschodniej zwycięstwa zanotowały także drużyny Olimpii Elbląg, Stali Mielec, Limanowi, Stali Rzeszów, Pelikana Łowicz i Świtu Nowy Dwór Mazowiecki. Remis w Radomiu w spotkaniu Radomiaka z Wigrami. Na czele drugiej ligi Stal Rzeszów, na drugim miejscu Motor i Pelikan Łowicz. Wisła Puławy na razie na miejscu 13, a tabelę zamykają Legionovia, Siarka, Concordia Elbląg i Garbarnia Kraków.